No i sami zobaczcie, w jak cudownym stanie ten pokój się uchował. Jejku. Naprawdę jestem w szoku. W wielu opuszczonych domach byłem, wiele zwiedziłem, natomiast takie jak ten trafiają się naprawdę rzadko. Z yerbą na Urbexie. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was na eksplorację bardzo tajemniczego domu. Domu, który stoi praktycznie na szczycie góry. Znajdujemy się na dalekim południu Polski i to właśnie tutaj, w tym miejscu, pewnego dnia w tajemniczych okolicznościach wyparowała cała rodzina, pozostawiając po sobie cały dobytek swojego życia. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, że już teraz zostawiliście łapkę w górę, subskrypcję, a ja już nie przedłużam, zapraszam na dzisiejszy materiał. Jak na nasze polskie standardy, dom zachował się naprawdę w nietkniętym stanie, można powiedzieć. Wewnątrz znajdziemy praktycznie całe wyposażenie. A właśnie teraz wchodzę do środka i znajdujemy się, słuchajcie, w przedpokoju. Już na starcie wita nas dosyć sporo wyposażenia. Odpalam lampę, abyście mogli cokolwiek zobaczyć. Tak patrząc na to wszystko, co widzę w tym przedpokoju, zdecydowanie dominują, słuchajcie, ubrania męskie, a głównie kurtki letnie. Tutaj jeszcze zobaczcie przyrząd do trzepania dywanów. Mamy oczywiście jeszcze liczniki, chociaż z tym oczywiście to trochę się pospieszyłem, bo w wielu domach liczniki są aktualnie wymontowywane. Natomiast tutaj jeszcze zobaczcie, że tam wyżej mamy, jak się nie mylę, korki. Niektóre są nadal wpięte. Poniżej mamy szafkę, a na niej kilka garnków. Natomiast tutaj jeszcze, jakby ktoś był głodny, to zapraszam na zupkę. Chyba zupa warzywna. Nadal w słoiku się ostała, ale ja akurat na ten moment nie jestem specjalnie głodny, także podziękuję. Poniżej widzę, że dosyć sporo butelek, natomiast wydaje mi się, że te butelki zostały tutaj przeniesione, przyniesione przez kogoś, kto po prostu to miejsce odwiedził i po sobie nie posprzątał. Natomiast tu po lewej stronie Toaleta, ale dziwne, że stoi w niej takie dosyć sporej wielkości lustro. Lustro, które równie dobrze mogłoby wisieć w jakimś salonie, a zostało umieszczone, słuchajcie, w toalecie. Nie zauważyłem, że tutaj jeszcze, zobaczcie, mamy chyba prysznic. Natomiast on jest dosyć dziwnie pokryty taką płachtą żółtą, jakby wodoodporną płachtą. Nie wiem, może dlatego, żeby nie moczyć ściany? Nie mam pojęcia, natomiast ta płachta tutaj jest. Natomiast jeszcze mamy, zobaczcie, chyba franie, <laughs> a także chyba miskę do mycia. Przejdźmy teraz do kolejnych pomieszczeń, które są z każdym jednym coraz bardziej ciekawe. I właśnie teraz w kuchni wypadałoby opowiedzieć Wam o historii, o informacjach, które udało mi się zebrać właśnie o tym miejscu. Na pewno z rzeczy pewnych wiemy, że cały dom został opuszczony w okolicach roku 2020. Wskazuje na to wiele kalendarzy, zdjęcia z podpisami, z datami, różne dokumenty. Także to akurat jest pewne. Natomiast jeśli chodzi o samą rodzinę, tutaj jest jedna wielka niewiadoma. To, co wiemy o rodzinie, to na pewno mieszkała tutaj osoba, która tą rodzinę posiadała i to dosyć liczną. Na wielu zdjęciach, które znalazłem już wcześniej w tym domu, widać małżeństwo młodych ludzi, którzy biorą ślub. Także przypuszczam, że ten dom był zamieszkiwany najprawdopodobniej może przez rodziców którejś z tych osób, albo przez może dziadków. Na pewno mieszkała tutaj raczej osoba starsza. Na to wszystko wskazuje po prostu wygląd tego domu, wyposażenie, no i takie nawiązania po prostu do przeszłości. I w sumie jeśli chodzi o informacje, to tyle. Nie wiemy na pewno, dlaczego to miejsce zostało opuszczone. Krążą różne teorie na temat tego, jakby rodzina miała dosłownie wyparować z tego miejsca. Natomiast to nie jest pewne. Ja przypuszczam po prostu, że mieszkała tutaj jakaś starsza osoba, która po prostu zmarła i przez to cały ten dom po prostu został opuszczony. Natomiast interesuje mnie tylko jedno. Dlaczego nikt z krewnych tego domu nie odziedziczył, nie zaopiekował się nim? Właśnie to jest, słuchajcie, zawsze zagwozdka, jeśli chodzi o opuszczone miejsca, opuszczone domy. Dlaczego one stają się właśnie opuszczonymi? Natomiast ja już nie gadam, przejdźmy do dalszej eksploracji, bo tutaj naprawdę robi się coraz bardziej ciekawie. Jeśli chodzi o samą kuchnię, to jest ona, można powiedzieć, dosyć ciekawie wyposażona, ponieważ rzućcie okiem, że tutaj po prawej stronie mamy jeszcze pralkę. Nie wiem, dlaczego ktoś do wnętrza bębna wrzucił potłuczone lustro, natomiast mniejsza. Zobaczcie, macie tutaj markę, jest to marka Polar Predom. No, wygląda na dosyć wiekową. Powyżej jeszcze czajnik z dosyć takim charakterystycznym wgnieceniem, dosłownie jakby ktoś nim uderzył o coś.
O, i kubek z napisem 18 lat później. Ja przypuszczam, że chodzi tutaj może o, nie wiem, 18 lat małżeństwa. Taka jest moja teoria, a jaka jest wasza? Napiszcie oczywiście w komentarzu. Wszystkie wasze komentarze staram się zawsze czytać. Z tymi komentarzami to jest również dosyć ciekawa rzecz, bo wielu moich widzów, można powiedzieć w pewien sposób, rozgryza zagadki, rozgryza tajemnice różnych miejsc, ponieważ nawet w momencie, kiedy ja jestem na miejscu i nagrywam wam różne obiekty, różne rzeczy, które znajduję, no nie jestem w stanie po prostu wszystkiego dostrzec. Tak na przykład wy, oglądając dany materiał, macie po prostu więcej czasu, aby przyjrzeć się wszystkiemu i po prostu te ciekawsze rzeczy, które dostrzeżecie, napisać mi w komentarzu, dzięki czemu wzbogacamy się o informacje o danym obiekcie. Patrząc na zdjęcia z tego obiektu, które widziałem już dobre kilka miesięcy temu, przez chwilę miałem wrażenie, jakby pożar wybuchł w tej kuchni, ale myliłem się. <laughs> Po prostu te meble tutaj są takie ciemne. Bałem się, że po prostu nie wyrobiłem się, nie zdążyłem tego miejsca zwiedzić w okresie, kiedy miał najlepsze lata świetności. Natomiast na szczęście pożaru, z tego co widzę, tutaj nie było, a miejsce naprawdę wygląda fenomenalnie, także przejdźmy do dalszej eksploracji. W kuchni mamy również dosyć sporo szklanek, kubeczków, a tam, jak rzucicie okiem, mamy pierwszy z kalendarzy właśnie z rokiem 2018. Tam jeszcze jedna szafka, zajrzę do niej. Widzę, o tak, nie myliłem się. Wewnątrz tej szafki mamy, słuchajcie, ubrania, dżinsy, a także sweter. Natomiast jeśli chodzi o samą kuchnię, to wydaje mi się, że wszystko Wam pokazałem. W lodówce niestety nic ciekawego nie ma. Na stole jedynie radio, jakiś stary głośnik, a także pudełko z starymi maszynkami. Także to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o kuchnię. Kierujmy się, moi drodzy, do kolejnego pomieszczenia. A tutaj robi się już naprawdę coraz bardziej ciekawie, tak jak mówiłem wcześniej, ponieważ wchodzimy, słuchajcie, do chyba salonu, jak się nie mylę. Po prawej stronie mamy piękny taki kredenso barek, można powiedzieć, a w nim w środku jeszcze równo poukładane kubeczki do kawy, takie małe, może do espresso. Tutaj jeszcze butelka po jakimś mocniejszym trunku. Patrząc na te wszystkie artefakty, które się uchowały w tym domku, na pewno możemy stwierdzić jedno. Rodzina, która niegdyś tutaj mieszkała, była naprawdę religijną rodziną, albo może po prostu jeden z domowników religijny był. No o tym wszystkim oczywiście świadczą zdjęcia i nawiązania religijne, których jest tutaj naprawdę pełno. A tam nad wejściem do kolejnego pomieszczenia, już Wam powiem, pomieszczenia, które jest najlepiej zachowane z całego tego domu, mamy Jedni by powiedzieli, że piękny obraz, a ja raczej bym powiedział, że dosyć mroczny obraz. Na nim jest osoba chyba po Komunii Świętej. Za chwilkę wam go pokażę. Prawdopodobnie członek rodziny. W sumie myślałem, że ten dom będzie znacznie mniejszy, patrząc na niego z zewnątrz. Natomiast chodząc po tych pomieszczeniach widzę, że naprawdę jest dosyć sporych rozmiarów, zwłaszcza na taki typowy domek wiejski, usytuowany z dala od cywilizacji. Pozwoliłem sobie trochę pogrzebać, przejrzeć te szafki i zauważyłem, że jest tutaj dosyć sporo zdjęć rodzinnych. Jak na przykład tutaj na fotografii mamy pana z najprawdopodobniej żoną i ze swoim dzieckiem. Nie będę tego pokazywał, tych zdjęć jest tutaj znacznie więcej. Na przykład w tej szufladzie mamy zdjęcia takie typowo pod dokumenty. Natomiast no nie będę ich pokazywał, są to raczej rzeczy prywatne. Także przejdźmy dalej. Wydaje mi się, że człowiek, który tutaj mieszkał, chyba dosyć sporo palił papierosów. Zobaczcie, mamy tutaj rozsypane pudełko z... Jejku, i teraz zapomniałem nazwy. Natomiast no, z papierem do kręcenia <laughs> papierosów. Sorry, że zapomniałem, po prostu zdarza się. Pewnie ma to jakąś profesjonalną nazwę. Gilzy papierosowe, ok, z filtrem, no to już mamy odpowiedź. Natomiast jeśli chodzi o to pomieszczenie, to chyba by to było na tyle. Wala się tutaj dosyć sporo ubrań, oczywiście. Okno jest otwarte. A tak jak wspominałem wcześniej, moi drodzy, znajdujemy się w górach na południu Polski. I nawet tutaj macie piękne odbicie w tej szybie jednej z gór. Pozwoliłem się troszkę bardziej rozejrzeć po tym domu i znalazłem dosyć ciekawe nawiązanie. Rzućcie okiem na tą gazetę, a raczej na jej tytuł przewodni. Duchy czy istnieją? Ciekawe jest to, że ta gazeta leży na samej górze, a w opuszczonym domu, który właśnie zwiedzam. Natomiast wydaje mi się, że jest to po prostu coś, co przygotował dla nas jakiś eksplorator, <laughs> aby może komuś napędzić strach, albo aby ta dana osoba nie zapomniała, że może duchy istnieją naprawdę. Jak sami widzicie, a tutaj nad moją głową aktualnie mamy obraz dziewczynki. Bardzo możliwe, że osoby z rodziny, a jest to raczej pewne. Natomiast chyba cały ten pokój został już przez nas zwiedzony. Nie traćmy czasu. Kierujmy się do kolejnego pomieszczenia. No i sami zobaczcie, w jak cudownym stanie ten pokój się uchował. Jejku.
Naprawdę jestem w szoku. W wielu opuszczonych domach byłem, wiele zwiedziłem, natomiast takie jak ten trafiają się naprawdę rzadko. Tutaj na przykład mamy, zobaczcie jeszcze, dosyć równo poukładane pluszaki, zabawki dziecięce. Zgaduję, że dziewczynka, która tutaj mieszkała, albo chłopiec, to właśnie do niej albo do niego te zabawki należały. To również jest pewnego rodzaju wskazówka. Mówi nam, że osoba, która tutaj mieszkała, miała dzieci albo miała wnuczków. Także możemy stwierdzić, że z każdym krokiem, chodząc po tym domu, odkrywamy kolejne jego tajemnice. Jak na przykład rzućcie okiem, że tutaj mamy gigantyczny segment, a na samej górze stoi dosyć sporo różnego rodzaju butelek po trunkach. Przypuszczam, że w tym miejscu odbywała się niejedna impreza i pewnie dosyć mocno zakrapiana różnego rodzaju napojami wyskokowymi, no ale to chyba dosyć normalne. Tutaj jeszcze po prawej stronie uchował się telewizor. Niestety jego klapa została już całkowicie zdjęta. Pewnie kogoś interesowało to, co jest wewnątrz, a raczej to, co można z niego wymontować. Tutaj jeszcze nad łóżkiem obraz święty Matka Boska, Jan Paweł II, a także sofa i poduszki obok, które również dosyć równo są położone jedna na drugą. Wygląda to tak, jakby ktoś miał za chwilkę do tego domu wrócić, pościelić sobie łóżko i się przespać. Kompletnie jest to wszystko tutaj nietknięte w tym pokoju. Tych zdjęć tutaj jest naprawdę sporo. Tutaj jeszcze w segmencie uchował się piesek. Mały piesek, pluszak, raczej ozdoba. O, a tu pieniążki, zobaczcie. Żółte, kilkugroszowe monety, jakieś sztuczne cytryny. A w segmencie leży, moi kochani, święty Mikołaj. Czeka na święta. <laughs> A poniżej dosyć sporo książek, gazet i jeszcze jeden telewizor, natomiast ten w znacznie lepszym stanie. I chyba jak sami widzicie, to pomieszczenie jest zdecydowanie najciekawszym w całym tym obiekcie. Ostało się w nim najwięcej rzeczy, najwięcej wyposażenia. I tutaj jeszcze jedna kwestia. Mówiłem już podczas tego filmu kilkukrotnie, że dom znajduje się naprawdę wysoko, jest, słuchajcie, w odludnym miejscu. Raczej ludzie przypadkowi tutaj nie przychodzą. Po prostu nie wiedzą o istnieniu tego miejsca. Dom jest schowany wśród drzew, z dala od jakiejkolwiek cywilizacji. Natomiast jak sami widzicie, to nie uchroniło go w żaden sposób przed wandalami, a raczej ludźmi, którzy przyszli to miejsce oszabrować. Jest pewna teoria, która mówi o tym, że najprawdopodobniej gdy osoba, która tutaj mieszkała, zmarła, to po prostu sąsiedzi z okolicy dowiedzieli się o tym fakcie i przyszli cały obiekt oszabrować. Z domu już wyszliśmy. Dzisiaj naprawdę słońce nas rozpieszcza. Jestem już całkowicie spocony, ale przed nami jeszcze kilka pomieszczeń, raczej dwa budynki, do których właśnie teraz wchodzimy. Pierwszy to jest, słuchajcie, coś na wzór, nie wiem, szopy. Rzućmy okiem, czy coś ciekawego ostało się w środku. Drzwi całkowicie wyłamane. Natomiast chyba myliłem się. Albo ten budynek kiedyś pełnił rolę pewnego rodzaju składzika na różne mniej przydatne rzeczy w tym domostwie. Albo to było miejsce na może jakieś bydło, które później zostało zaadaptowane pod składzik. Dlaczego tak sądzę? Ponieważ no tak to wygląda. Jakieś tutaj, zobaczcie, wzmocnione okna. Wszystko wylane betonem. Tam w ogóle jeszcze takie, można powiedzieć, miejsca, gdzie widać surowy beton. No nie wiem, mogę się mylić, natomiast tak to wygląda. A może był to po prostu jakiś garaż, chociaż nie widzę tutaj wjazdu na jakikolwiek pojazd. Także raczej obstawiałbym tą pierwszą opcję, która mówiła, że był to po prostu składzik. Jeśli chodzi o samo wyposażenie, które znajdziemy w tym miejscu, to na pewno kredens, a w nim jakieś śrubki, nic ciekawego. Tutaj jeszcze szafka, taka szafka technika, ale tutaj mamy dosyć ciekawe nawiązanie. Nawiązanie oczywiście do świąt Bożego Narodzenia. Jak sami widzicie, kolorowe bombki. Tutaj jeszcze czubek na choinkę i te bombki, całe te ozdoby są wykonane w takim dosyć starym stylu. <laughs> Bardzo podobne bombki miała moja babcia, w sumie nadal je ma. Także to również jest pewnego rodzaju wskazówka, że w tym miejscu mieszkała osoba raczej z tych starszych wiekowych. W ogóle nadepnąłbym, nie zauważyłem. Zobaczcie, co leży tutaj obok moich nóg. Jest jaka stara waga. O kurczę. Inomak, Inowak, nie wiem. Spółdzielnia Inwalidów, Nowe Życie Częstochowa. Zobaczcie na te cyferki w środku, jak wyglądają. Kurczę. No i co, sprawdzamy, czy działa. O, jasny gwint, ona, słuchajcie, działa.
Zgadza się, waga się zgadza. Ważę około 80 kilo. <laughs> Widać, że nie jestem pierwszą osobą, która się w tym miejscu ważyła, bo ktoś specjalnie podłożył pod nią taką prostą płytę, aby móc się zważyć. Natomiast szkoda, że tutaj leży, niszczeje. Fajnie jakby dostała drugie życie. Wydaje mi się, że jest to naprawdę prawdziwy zabytek, prawdziwy rarytas dla osób, które w takich, można powiedzieć, sprzętach siedzą aktualnie. Coś na pewno rzadkiego. Tak jeszcze oglądam i oglądam, zanim wyjdę stąd i widzę, że dosyć sporo również pojemników na jakieś środki. Chyba też widzę, że jest tutaj taki mały kanister na olej samochodowy, także możliwe, że właściciel lub właścicielka pojazd posiadali. Tu jeszcze gazety. O kurcze, co my tu mamy, moi kochani? To są tygrysy, a raczej tygryski. Zobaczcie. Jeśli ktoś nie wie, czym są tygryski, już spieszę z wyjaśnieniami. Tak w skrócie, tygryski to jest szereg wielu książeczek, takich małych książeczek. Każda z nich opisywała jakieś różne wydarzenia historyczne. Głównie skierowane to wszystko było na czasy II wojny światowej. I dlaczego tak się zachwyciłem tymi książeczkami? A to dlatego, ponieważ można powiedzieć, mój dziadek, który już nie żyje, takie książki czytał i wiele z nich po nim mi zostało. Nadal je mam u siebie w mieszkaniu. Kilka z nich przeczytałem, są naprawdę ciekawe. Fajne jest również to, że te książki czyta się bardzo szybko, bo są dosyć cienkie, ale równie ciekawe. Także jeśli ktoś z Was lubi historię, a zwłaszcza czasy wojenne, to zachęcam do sprawdzenia sobie tych pozycji. Wiem, że na pewno na aukcjach różnych te książki jeszcze da się dorwać, także możecie sobie sprawdzić. Natomiast ja oczywiście te egzemplarze tutaj zostawię tak, jak je znalazłem, chociaż powiem szczerze, że serce mi się kraja, jak na to patrzę, że one sobie tutaj leżą i niszczeją, no ale takie są, moi drodzy, zasady urbexu, że to, co znajdujemy, nigdy z danego miejsca nie zabieramy, po prostu tylko oglądamy, robimy zdjęcia lub nagrywamy filmy, jak w moim przypadku. Trochę się rozgadałem, a pokażę Wam jeszcze lodówkę. Co ciekawe, lodówka stanowiła niegdyś pewnego rodzaju półkę na różne narzędzia i różne rzeczy, jak na przykład tutaj mamy, zobaczcie, stary zamek do drzwi. Dosyć ciekawe rozwiązanie, z czymś takim jeszcze się nie spotkałem, powiem szczerze. Ostatnie miejsce, do którego dzisiaj zajrzymy w sumie, to będzie coś takiego. O, a może i nie ostatnie, ponieważ widzę, że jest tutaj przejście na wyższe piętro. Pewnie na strych, jak się nie mylę, także pozwolę sobie zajrzeć. Co ciekawe, te schody tutaj nadal są w dosyć dobrym stanie.
Chociaż chwilami skrzypią, to udało się dostać na samą górę i tam dalej widzę, że jest wanienka dla dziecka. Okej, tutaj jeszcze stary grill, obok chyba jakaś również wiekowa torba. Natomiast nic więcej tutaj nie widzę, poza jeszcze może tą lampą nocną tam dalej i kilkoma innymi śmieciami. A dach niestety już, zobaczcie, w wielu miejscach dziurawy. Także jak i w przypadku wielu innych opuszczonych domów, obiektów, wydaje mi się, że to są również ostatnie miesiące, gdy to miejsce w ogóle jeszcze stoi. Może przetrwa jeszcze sezon, dwa, ale nie więcej. Z naszego strychu już schodzę. Niczego się nie trzymam. Także mam nadzieję, że nie spadnę. A teraz jeszcze dawna stodoła, która już częściowo nie ma również dachu. Ściany również nie ma. A w środku jedynie co znajdziemy w tej starej stodole to resztki siana, a także krzesło i stół, na którym leży plecak mojego kolegi, którego pozdrawiam, jeśli to ogląda. I w sumie jeśli chodzi o ten obiekt, to moi drodzy, to by było na tyle. Także w tym pięknym otoczeniu będziemy kończyć nasz dzisiejszy materiał. Bardzo dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca mojego dzisiejszego ględzenia. Nie wiem, co tak się dzisiaj rozgadałem, ale miałem chyba po prostu ochotę z Wami pogadać w pewien sposób, chociaż poprzez ten film. Mam również nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Spodobało Wam się dzisiejsze miejsce, które zwiedzaliśmy. W moim osobistym odczuciu było naprawdę wyjątkowe. Rzekłbym, że miejsce z duszą. Może duszą nawet kogoś, kto tutaj niegdyś mieszkał. Kto wie. Natomiast ja dzisiaj się już będę z Wami żegnał. Dziękuję, że wytrwaliście, dziękuję, że obejrzeliście, dziękuję wszystkim, którzy zostawili łapki w górę, subskrypcje, zostawili komentarze i mam nadzieję, że wszyscy razem już za tydzień, w piątek o godzinie 18 spotkamy się na kolejnej wyprawie. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!